Tajemnica wcielenia. Bóg przeznaczył człowieka do udziału w życiu boskim. Przeznaczył go do szczęścia wiecznego. Docelowym punktem miał być dla niego dom samego Boga. Przez grzech człowiek został przylepiony do ziemi. Miał być orłem szybującym w stronę nieba, lecz grzech oblepił go ziemią i połamał jego skrzydła. Człowiek po grzechu nie mógł już wzbić się do Boga. Jednak Bóg, Stwórca, nie rezygnuje z realizacji swego planu. Postanawia uleczyć połamane skrzydła, oczyścić człowieka z błota grzechu i przywrócić mu wolność, gdyż orzeł z połamanymi skrzydłami jest niewolnikiem ziemi, jest chodzącym nieszczęściem. Realizacja Bożego planu ratowania człowieka jest niepojętą tajemnicą. Stwórca mógł przecież zostawić rodzinę orłów z połamanymi skrzydłami, skoro sami rodzice przez grzech doprowadzili ją do tego stanu. Mógł na zawsze zostawić kalekich ludzi na ziemi, a stworzyć innych. Byłoby to najprostsze rozwiązanie. Po co naprawiać to, co zostało zepsute, skoro łatwiej stworzyć na nowo? Każdy krawiec woli szyć, naprawiać podarte. To jest prawda. Różnica jednak polega na tym, że krawiec nie kocha ubrania, a Bóg Ojciec, traktując człowieka jak swe dziecko, darzy je miłością. Wprawdzie połamało ono swe skrzydła z własnej woli, ale miłość nie pozwala na to, aby je tak zostawić. Wiemy z rozważania o grzechu, że człowiek dlatego popełnił grzech, ponieważ bardziej pokochał siebie niż Boga. Tego człowieka trzeba było wyleczyć. Należało mu ukazać, że tajemnica jego szczęścia i zdrowia jest zawarta w tym, by kochał Boga, a nie siebie. Dlatego Bóg podejmuje niepojętą dla nas decyzję. Objawia, że On ma jednorodzonego Syna, którego bardzo kocha, a Syn w imię synowskiej miłości kocha Ojca. Ludzie w planach Boga mieli wejść w tajemnicę tej ich wzajemnej miłości. Jednak po grzechu znaleźli się poza tą Bożą rodziną. Niezdarnie chodzą po ziemi, wlokąc swe połamane skrzydła i z nienawiścią dziobą się nawzajem. Ponieważ człowiekowi brakło miłości, Boże dotknięcie połamanych skrzydeł nie mogło wystarczyć, by one w jednej sekundzie zostały uleczone. Należało objawić człowiekowi miłość w dwóch wymiarach. Trzeba było mu ukazać, do jakiego stopnia Bóg kocha człowieka oraz w jakim stopniu człowiek może kochać człowieka. W tej sytuacji plan Boga był taki. Syn, aby uleczyć poranionego człowieka, sam staje się człowiekiem. Rodzi się więc w Betlejem z Maryi Dziewicy jako orzeł o zdrowych skrzydłach. Żyje wśród ludzi grzesznych, jak wśród orłów o połamanych skrzydłach. Mówi im o miłości Boga Ojca i mówi im o tym, że winni odnaleźć w sobie moc i szczęście orła zdrowego.
Mówi o wolności, która jest pod niebem i w niebie, a nie na ziemi, bo przeznaczeniem człowieka jest niebo, a nie ziemia. Wzywa ich również do tego, by się nie dziobali i nie zabijali, ale by się wzajemnie miłowali. Owa nowina Syna Bożego przekazana na ziemi podzieliła ludzi na dwie grupy. Jedni uwierzyli w to, co On mówił i zaczęli odnajdywać w sobie największe pragnienie wolności i swej godności. Zaczęli także liczyć na to, że przy Jego pomocy uleczą połamane skrzydła i wierzyć w to, że jeszcze będą wzbijać się w stronę nieba. Drudzy urządzili sobie tu na ziemi swój świat i w nim mocniejsi, tłukąc słabszych i żyjąc ich kosztem, doszli do wniosku, że to im do szczęścia wystarczy. Ta właśnie grupa ludzi, zdenerwowawszy się na orła, który wzywał do innych do lotu, postanowiła połamać mu skrzydła i przybić je do krzyża. A kiedy to już się stało, jej przedstawiciele podeszli do ukrzyżowanego i mówili mu: zejdź z tego krzyża, wzbij się w niebo, przecież jesteś orłem, wtedy ci uwierzymy. Ale Syn Boga nie po to przyszedł na ziemię, by udowodnić, że jest orłem. On chciał ukazać, jak bardzo Bóg kocha człowieka, jak człowiek potrafi kochać Boga, nawet w swym największym nieszczęściu. Chciał również objawić, jak człowiek może kochać drugiego człowieka, nawet wtedy, gdy ów człowiek jest jego wrogiem. Wielki Piątek to dzień objawienia potrójnej prawdziwej miłości Boga do człowieka, człowieka do Boga i człowieka do swoich wrogów. Syn Boga dobrowolnie zgodził się na to, by połamano jego skrzydła i przebito jego serce. On kochał tych, którzy go krzyżowali. Po 3 dniach zmartwychwstał i wyszedł z grobu ze zdrowymi skrzydłami, pełen Bożej mocy. Dzięki swemu zmartwychwstaniu leczy tych, którzy w Niego uwierzyli. Leczy ich połamane skrzydła i daje im boską moc, która pozwala im wzbić się nie tylko w stronę nieba, ale pozwala im dotrzeć do domu Ojca Niebieskiego. Oto tajemnica Chrystusa, który jest samą miłością. Owa miłość jest zawarta w tym, że Syn swoje życie dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie umarł, ale miał życie wieczne. Chrystus to prawdziwy Bóg i prawdziwy człowiek. Kto chce wiedzieć, kim jest Bóg, niech podejdzie do Chrystusa. Kto chce wiedzieć, kim jest człowiek, niech podejdzie do Chrystusa. W Nim odnajdzie najpełniejsze objawienie tajemnicy i w Nim zobaczy najdoskonalsze objawienie tajemnicy człowieka.